Wydawnictwo Skrzat przedstawia Magdalena Zarębska. Kaktus na parapecie. Czyta Filip Kosior. Nagranie pikevoice.com. Dla mojego siostrzeńca Mikołaja. Rozdział pierwszy. Mikołaj, musisz już wstać, spóźnisz się do szkoły. Udawałem, że nie słyszę. Mama zawsze panikuje i budzi mnie za wcześnie. Mikołaj, powtórzyła zdenerwowana. Przecież wstaję. Odburknąłem i z niechęcią podniosłem się z łóżka. Niedbale przeczesałem włosy i wciągnąłem na siebie ubranie. Poszedłem do kuchni, przeraźliwie ziewając. Nie zapomnij kanapek, zawołała mama, mijając mnie w drodze do łazienki. Tacie nie udzielał się jej niepokój. Siedział przy kuchennym stole i powoli popijał kawę. Możesz dzisiaj sam pójść do szkoły? Bardzo się spieszę, a chciałam jeszcze pojechać do banku. No co ty, mamo? Skrzywiłem się. Przecież pada deszcz. Dobrze, odwieziemy cię, westchnęła mama, ale musimy natychmiast wyjść z domu. Zeszliśmy do samochodu zaparkowanego przed bramą. Do szkoły mam niedaleko, mógłbym chodzić piechotą. Ale ja nie lubię się męczyć. Ułożyłem się wygodnie i włożyłem do uszu słuchawki iPoda. Za oknem zauważyłem chłopaka, który od niedawna chodzi z nami do klasy. Jak on ma na imię? Nie mogłem sobie przypomnieć. Próbuję dostać się do naszej paczki, ale my dzieciaków nie przyjmujemy. Nawet teraz skakał przez kałużę, jakby zapomniał, że chodzi już do czwartej klasy. W dodatku miał na sobie żółty płaszcz przeciwdeszczowy i kalosze. Przypomniałem sobie.